Cześć, witam w kolejnym odcinku.
Cześć.
Jak widać za nami piękna wiosenna aura.
Prawdziwa wiosna.
Prawdziwa wiosna. Także zapraszam Was na nasz kolejny odcinek. Witajcie już w naszym obozie. Może jeszcze tego nie widać, natomiast będzie to nasz obóz na dzisiejszy wieczór.
Tak.
I już tłumaczę. Wybraliśmy sobie taki skraj dużego lasu.
Takie fajne zacisze.
I tak, od strony tych świerków będzie spał Michał. Po środku, jak nam się uda, rozpalimy sobie nodię. Natomiast ja obiorę tutaj przeciwległy bok do Michała i będziemy się starali ogrzać cały wieczór i noc oczywiście nodią. Dlatego też ucieszyliśmy się bardzo z tego ostatniego podmuchu zimy tej wiosny. I jest to takim naszym, chyba można powiedzieć, takim torcikiem, który nam ufundowała ta zima tego roku.
Gwóźdź programu.
Ponieważ bardzo liczyliśmy na zimę tego roku, natomiast była słaba, była nietrafna, ponieważ wtedy, kiedy my mogliśmy jechać, to zimy nie było, kiedy my chcieliśmy jechać, to zima była. Albo odwrotnie, coś takiego.
Albo odwrotnie. Wszystko wiadomo, o co chodzi.
<laughs> Albo odwrotnie. Ale wiecie o co chodzi. Mamy zimę, mamy ponad 20 cm śniegu i rozpalimy sobie tu nodię, a bynajmniej będziemy próbować ją rozpalić. A teraz idziemy po drzewo, ponieważ już miało nie być tej nodii z tego względu, że jeżeli mielibyśmy ją rozpalać drzewem świerkowym i miałaby ona nas ogrzewać całą noc, balibyśmy się o spalenie śpiworów. Sami wiecie, jak to jest właśnie ze świerkiem, że on strzela. Zresztą ci wszyscy, którzy nie wiedzą, no to <clears throat> świerk strzela i to naprawdę może bardzo uszkodzić wasze graty, dlatego też jest to chyba jedno z najgorszych drzew do opalania, jeżeli chodzi o palenie w lesie, ponieważ mocno strzela, odpryskuje bardzo żarzące się części.
Tak.
I my idziemy, ponieważ mieliśmy tam, specjalnie rozglądaliśmy się, zatem mieliśmy kilka drzew liściastych po drodze, suchych oczywiście, bo trzeba wybrać suche. Dlatego teraz wstępnie rozgarnęliśmy ten teren.
No jeszcze nie. Jeszcze nie.
Jeszcze nie, bo potrzebujemy naprawdę do tego dużej, dużej przestrzeni.
Co? Tak.
Michał działa, jak widzicie, cały czas działa w tej kwestii.
A nie mam stóp tutów.
A nie ma stuptutów, a ja nagrywam ze stuptutami. Ale ja nagrywam, ja tłumaczę co jest dobrze.
Ale jest dobrze.
Michał mi...
Za błędy trzeba płacić.
Tak, za błędy. <laughs> I tu kieruję bardziej słowa do młodzieży, która może być niewprawiona w tym, co robi. Ja z pełną świadomością tego, co mówię, powtarzam. My będziemy wycinać to drzewo teraz. Nie róbcie tego w domu. Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu. Michał się śmieje, no ale ja wiem, jak to może zabrzmieć. Pierwszą część mamy za sobą. Można powiedzieć by, że połowę, ponieważ mamy jedną część nodii, czyli jedną kłodę do nodii i jednego suchareksa. Natomiast Michał poszedł po drugą część, szukać drugiej części nodii naszej. Ja w międzyczasie rozpalę ognisko, ponieważ nodia jako chyba jedyne z ognisk, a jest ich wiele rodzajów i metod palenia ogniska, jako jedyne nie nadaje się do gotowania. Będziemy mieli dlatego dwa rodzaje ognisk, ponieważ nodia ani po pierwsze nie daje światła i nie daje możliwości jakiejś tam do gotowania. Dlatego w linii prostej do nodii rozpalimy sobie w tym miejscu, gdzie ja właśnie teraz kucam. Rozpalimy sobie ognisko, tu zrobimy, albo chyba jeszcze nie mówiłem, tu zrobimy sobie fasolkę po bretońsku na kolację, obiad o kolację, ponieważ jest dziś godzina 15. Tu zrobimy sobie fasolkę, a w linii prostej zrobimy sobie swoją nodię w razie też gdybyśmy potrzebowali przenieść żar, jeżeli się nie będzie palić, dlatego robimy to po raz pierwszy. Dlatego też rozpalamy ognisko stosunkowo blisko do naszej nodii w linii prostej. I ja w tym momencie zaczynam już rozpalać ognicho. Michał poszedł po drugą część, zarówno też po opał. Mamy trochę też już smolnych szczapek, ale to muszę sprawdzić, ponieważ znaleźliśmy coś, co mogłoby chyba przypominać smolne szczapki, co gdzieś tam w środku może być smolną szczapką, natomiast wiadomo, nie ma takiej pewności. Ale okej, ja się biorę za ognisko.
Nasze ognisko nie wygląda jak na razie estetycznie i tak można powiedzieć wzorcowo. To z tego powodu, że Michał poszedł szukać drugiej części nodii i wziął ze sobą piłę, a ja muszę sobie radzić poprzez przepalanie kołków i z tego, co już zdążyliśmy naciąć, zanim poszedł. No chwilkę go nie ma, ale to jest też zupełnie zrozumiałe, ponieważ tu na tym szczycie mamy tylko i wyłącznie drzewa świerkowe. Michał wrócił, mamy już pełną nodię, tylko trzeba ją skonstruować. I to tu już też będą jedne z ostatnich chwil, w których tak się męczę, ponieważ Michał teraz rusza z kolejną misją.
Tak.
Zdobędzie materiał na trójnóg.
Podsuszę tylko nogawki.
Posłuszy nogawki, bo zapomniał stóp tutów.
Widzicie co już co się dzieje? <laughs>
Odparowywanie.
Tak.
<laughs> Ja za chwilę pokroję cebulkę. Znowu nie wziąłem deski i nie mamy czasu, dlatego też i cebula będzie pokrojona nie dużo gorzej niż zwykle, natomiast w ręku.
Cebulka z boczkiem już jest podsmażona. Teraz daję nasz liść laurowy, odrobinę ziela angielskiego, trochę wędzonej papryki i teraz koncentrat. Wiecie co? Ten koncentrat właśnie wzięliśmy z tego względu, już nie będę reklamował może, ale też warto by było powiedzieć o tym, że jest on w takim właśnie lekkim kartonowym pojemniku i to właśnie przeważa nad tym, dlaczego wybraliśmy ten, a nie inny. Czekajcie, wrzucę te śmieci do środka. I teraz nasza fasolka. My wybraliśmy dwa kolory patriotycznie, oczywiście białą i czerwoną, żeby było tak polsko. Bo czemu nie? Jeżeli mamy wybór. A nasza flaga akurat wpisuje się świetnie, jeżeli chodzi właśnie o stworzenie takiej kompozycji, czyli biało-czerwonej fasolki po bretońsku, naszego pięknego polskiego dania. Mamy tutaj już pałki. Mamy nadzieję, że nam to starczy. Zobaczymy. Także teraz nakładamy drugiego kloca na niego. Tu włożyłem trochę żywicy. Mam nadzieję, że uda mi się tym rozpalić. Będzie to taka jakby moja mała pochodnia.
Nasza jeszcze gorąca fasolka prezentuje się w ten sposób. A ja życzę Wam klasycznie smacznego i do zobaczenia na szlaku. Tak nam się spodobało z poprzedniego odcinka jeszcze ten nasz obóz, że spójrzcie.
Powtórzyliśmy to.
Powtórzyliśmy to. Tam był Michał, tu byłem ja. No i po środku nasza nodia. Do pewnego momentu działa, do którego?
Coś tam działało.
Coś tam działała, no. Tak gdzieś rozpaliliśmy o 21 i gdzieś do drugiej było ciepło.
Jak wiaterek zawiał, to czuć było. Coś tam zawiewało czasem.
Do drugiej było ciepło, nie?
Tak.
Także jeszcze nie było tak tragicznie. Natomiast tam zostało nam jeszcze pół gara fasoli. No to nas bardzo cieszy, to nas naprawdę bardzo cieszy. Jedyne co, to musimy teraz tylko rozpalić ognisko. Piękną mamy zimę tej wiosny.
Tak.
Spójrzcie, jaki piękny mamy pejzaż. Zwijamy się. Obóz sprzątnięty. Spójrzcie. Tu była nodia. Tu było ognisko. A my lecimy na chaty. Dzięki, że byliście do końca. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Daj.
Piękna pogoda. No. Piękne miejsce. <laughs> Jako strzelany, nie?
My już na szlaku. Bardzo żałujemy, że nie mamy sanek, bo idziemy cały czas z góry, a naprawdę fajnie by się jechało. Tak. Musimy to kiedyś powtórzyć, taki właśnie zimowy biwaczek z sankami, gdzie w jedną stronę sobie wtargamy plecaki, w drugą stronę wrócimy na sankach, co też może być niezłą przygodą. Natomiast odnośnie samej nodii, był to mój pierwszy raz i raczej ostatni, o ile nie będzie od tego zależało naprawdę moje bezpieczeństwo w nocy. Mianowicie, jeżeli załóżmy nie będę miał śpiwora, albo naprawdę będą jakieś takie warunki, no coś się musi naprawdę wydarzyć, żebym ją rozpalił drugi raz, ponieważ jest to ognisko, które kopci strasznie. Cały czas macie dym, no bo ono się żarzy, ono się nie pali. Macie dym, ciężko się na tym gotuje, praktycznie w ogóle się na tym nie można gotować. Co jeszcze z takich negatywnych rzeczy odnośnie tego? No trzeba dużo poświęcić naprawdę czasu i energii, żeby ją prawidłowo rozpalić.
No.
Co nam też troszkę zakłóciło wczorajszy wypad, ponieważ był, można powiedzieć, dosyć, dosyć, dosyć ciężki. Z tego względu, że mieliśmy dużo, dużo niżej drzewo na nie i musieliśmy je wtargać na samą górę, co już nas, można powiedzieć, wypompowało i to strasznie.
Intensywny, no.
No grzało, grzało, nie powiem, że nie grzało, nie można gdzieś tam odmówić tego, ale nie było to aż tak bardzo potrzebne, natomiast my to zrobiliśmy dla przeszkolenia siebie, trochę siebie, żeby zobaczyć, jak to jest.
To działa.
I tak, no, mamy już jakieś tam doświadczenie z czymś tam zawsze w głowach wracamy, więc <clears throat> tak do końca nie można powiedzieć, że nie było, tak, poszło w las i nie było warto, ale tak jak mówiłem, jest to pierwszy i ostatni raz.
Poszło w las.
Dobra, wyłączam kamerę, bo jest naprawdę ślisko i można się wyrżnąć, a tego byśmy nie chcieli.
Ślisko.
I oto, moi drodzy, ostatnie ujęcie tego dnia. Spójrzcie, zaraz Michał podniesie swoją zgubę.
3 lata temu.
Nie, nie świruj. <laughs> Ale patyna. Podczas nagrywania burgerów, odcinek się chyba nazywa Burgery i coś tam z burakami i zachód słońca w toalecie zająca.
Z burakami. Tak.
Podczas nagrywania tego odcinka Michał zapomniał noża i do tej pory on tu był wbity. Teraz go znaleźliśmy. Odzyskaliśmy Mora Bushcraft Black.
Jest.